Witam wszystkich. Czekam właśnie na brata, na tego, który pomagał mi kiedyś kolczykować Marysia. I dzisiaj jedziemy przeprowadzić stado na, na podwórko do, do tego starego domu i będziemy musieli oddzielić sześć jałówek, które jutro pójdą do sprzedania. Już jest trochę późno, dlatego jałówki będę oddzielał dopiero jutro rano, a o dziesiątej jutro przyjedzie, przyjedzie chłopak, który właśnie te jałówki kupuje dla siebie do założenia nowej hodowli, także trafią w nowe miejsce. I teraz jest dobry moment, żeby je właśnie oddzielić od stada, bo matki tych jałówek mają już nowe cielaki, więc zajmą się tymi nowymi cielakami, a te zeszłoroczne trafią w nowe miejsce i tam sobie będą żyły. Więc czekam na brata i jedziemy je przeprowadzić. Mamy szczęście, bo większość stada jest akurat tutaj z tej strony. <laughs> Przybrana matka Marysi i Marysia akurat. Cześć Marysia. No będzie trzeba je wszystkie teraz zawołać. I najgorzej będzie z tamtymi na końcu, bo tam widzę już jeden cielak się urodził nowy. Taki malutki, nie wiem czy one będą chciały przyjść. Będzie trzeba to zrobić za jednym zamachem, żeby wszystkie razem poszły. I do tego przyda mi się dron, bo wtedy polecę tam na koniec za ten las, zobaczę czy tam nie ma jakichś, jakichś tych krówek. Wszystkie mi się udało tutaj zawołać. Te co nie chciały iść, bo z cielakami siedziały, to też już idą. No dobra, idziemy, idziemy.
Maluszku. Hej. Uciekać. Maluszku. Ej, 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 ej. Tam. No idź do mamy. Już cię szuka. Biedny nie wie jak iść. Hej. Tu. Tu, tu, tu. No. No, no, no.
Ważne, że już są wszystkie razem. A jutro będę z rana oddzielał jałówki od, od reszty. Rexton zepsuty, to trzeba jeździć rowerem. <clears throat> O, takie coś na baśki. Samochód już czeka. Umawiałem się na dziewiątą. Nie, na dziesiątą. Ale przyjechali wcześniej. Kierowca przyjechał i śpi pewnie w aucie. A jest siódma trzydzieści, więc mam dwie i pół godziny. Jałówki muszą iść tutaj, a duże krowy tutaj. Chodź, duża krowa. No idź tam, idź, idź. Ta szefowa jak już pójdzie, to ty niestety musisz iść na drugą stronę. Ojejku, jak to tak będzie piszczało, to one tu już w ogóle nie wyjdą. Oj, kurde, za późno to zrobiłem, bo powinienem to zrobić kilka dni temu, to by ten tabot sobie tam powoli wszedł w te zakamarki. A teraz to nie wiem, czy to coś da. Baśka, uciekaj. On to musi po całości, kurde, zejść do końca, a nie tylko tak od góry. Tu mam listę basiek, które muszą pójść w tą stronę, a reszta idzie tam w tą. Ty, Baśka, idź tam. Dawaj. Baśka, idź. Idź.
Ty idziesz tam. Ty nie pójdziesz. Idziecie wy, wy dwie, idziecie. Idź też. Kolejka się ustawiła, ty niestety nie idziesz. Idźcie, idźcie. Baśki poszły. Poszły. Szybciej. Baśka. Idź. Ty duża. Wszystkie duże mają iść. O, koleżanko. Jaki masz numer? dziewięćset dwadzieścia pięć. Jesteś na, na liście jesteś. Ty, wy idźcie, duża. Też idź. Ty też możesz iść. Dawaj. Co to za seks? O, szefowa Marysi, dawaj. Idź, idź. <clears throat> Ty też? Ty nie. Ty nie. Lepiej zostań. A nie, idź, bo ty ciebie nie ma. dziewięćset czy osiemset? E, co to za pornografia? Pokaż numer. Idź. Za duże tutaj zgromadzenie. Małe nie idą. <clears throat> Same maluszki zostały prawie. Nie możecie iść, bo ja muszę posprawdzać wasze numery. Ty duży idź. Duże idźcie. Idź duży. Idź, idź. Idź, idź. Ty nie idź. O to kurczę. Ten co tak skacze, to dobry reproduktor z niego wyrośnie. Tam już ciężarówka podjechała z taką rampą wysoką. A tę resztę stada czeka dalej. Muszę tutaj to wszystko przebudować. To kiedyś tam miałem tak ogrodzone do pierwszego badania. Później miałem badanie zrobione tutaj. No i na przyszłość to będę chciał to całkowicie tutaj przerobić. Te stare drewniane rozebrać. O, idą. Dwie osoby poszły je podgonić. Chodźcie, Baśki! Już coraz bardziej przestraszone, bo tak nie wiedzą, co się dzieje, jak zwykle. Chodźcie, Baśki!
Idźcie tam. Chodźcie, Baśki. Chodźcie, Baśki. Chodźcie. Chodźcie, chodźcie. Chodź. To muszę sprawdzić. dziewięćset dwadzieścia. Ta, ta idzie do tych trzech. Idź tam. Ta też idzie do tamtych. Ta też idzie. Tam. Ta też idzie. Ta mała tutaj do, do, do stada. Te dwie małe do stada. Ta idzie do tamtych czterech. Idź, idź tam. Te wypuścimy. No i teraz raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tego wypuść. No nie wiem, z tych sobie wybierz jakąś.
Obojętnie, która będzie chciała.
Wiesz co, dwieście, dziewięćset czterdzieści dziewięć, ona jest najstarsza.
Ta nie i ta też nie.
To będzie ta chyba.
Ta, ta chyba.
No.
Ta w środku?
Nie, to byczek.
Byczek ten z lewej. A może ta? dziewięćset jeden. Ta idzie na pewno tu. No dobra, teraz y, masz kartkę i sprawdź te numery sobie, czy tam one wszystkie są, te pierwsze. Jak tam się zgadza, to te wpuścimy tu, bo one spanikowane. Janek. I co, te sześć zostaje, czy tak? To te, to tu, patrzcie, ja, my te podgonimy tam do i już. Idźcie do stada. Te, te idą tam już. O, niech idą, idą, idą. One muszą się oswoić, że tu mają jedyne wyjście chyba. Więc ja im dam wszystkim na wszy, bo ja to co roku robię, a w tym roku jeszcze nie robiłem. Dam im tylko na, na te, na wszy.
Odkąd to smaruję krową, to nigdy nie miałem kleszczy.
Kleszczy?
No. No później umyję ręce, nie? Ale coś mi tam zawsze wejdzie.
No, no. No to one taką sierść.
To i tak trzeba powtarzać tak w roku, co roku, bo chyba że nie będziesz miał tych, yy, żadnych dzikich zwierząt w okolicy.
A raczej nie ma.
Bo u mnie to od dzików i od jeleni się zarażają ciągle.
Mhm.
No ale w tym roku to nie widziałem, żeby miały dużo. Tam kilka sztuk miało tylko. A tak jak jedna będzie miała, to zaraz przeskoczą na, na inne, nie?
Tak, tak.
Tylko trzeba każdą, każdą zrobić trzeba ich właśnie. No dobra, to no pierwszy raz w swoim życiu zamknięte są w ogóle, nie? W czymś.
Mhm.